Obok sportu ma wiele innych pasji. To Galeria trzynaście, to fotografia, poezja, kolekcjonerstwo. Kandydat Klubu Seniora Pogodny Uśmiech Janusz Dębski jest animatorem i twórcą życia kulturalnego w rodzinnym mieście, a jego wystawy dokumentalne i przyrodnicze są prezentowane w Mławie i innych miastach regionu.
Są Państwa i rzemiosło sportowe, tenisowe, najpierw deskami ze skejków, potem pojawiły się rakiety z dociągiem polonu.
Wiadomo, że jak się współpracuje z różnymi środowiskami, to, to, to tych przyjaciół jest bardzo dużo, także mi miło było, że byli z Ciechanowa, z Mławy, z Żuromina, z innych miejscowości goście i to jest takie dla mnie bardzo, bardzo budujące i, i, i przejmujące i cieszę się bardzo z tego.
I przed licznie zgromadzonymi nastąpił akt nadania tego honorowego wyróżnienia i statuetki świętego Wojciecha. W Mławie to doniosła uroczystość.
Janusz, podziwiam to w tobie. Tę skromność, dlatego jestem bardzo wzruszony. Jednocześnie to dla mnie, ale i przewodniczącego Rady Miasta i zastępcy burmistrza ogromna przyjemność, że mogę ci wręczyć coś wyjątkowego, bardzo cennego dla nas mieszkańców Mławy, bardzo cennego dla nas Polaków, ale cennego również dla katolików. Ta nagroda należy się Januszowi Dębskiemu.
Następnie do Mławianina roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ustawiła się spora kolejka osób pragnących osobiście złożyć laureatowi gratulacje i życzenia, co oddaje rzeczywistość. Zaangażowanie w życie miasta i regionu Janusz Dębski ma wysokie.